Siema, siema, z tej strony Pilecki, Mateusz Pilecki. Reprezentacja Polski już za kilka dni gra arcyważne spotkanie w Rotterdamie. Niesamowicie ważne punkty do zdobycia w kwestii awansu reprezentacji na Mistrzostwa Świata w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie i Meksyku. Więc nie pozostaje mi nic innego, jak zabrać Was właśnie do Rotterdamu. Pokażę Wam, jak wygląda dzień meczowy, co będziemy robić, jak wygląda wieszanie flag, jak wygląda doping. Idziemy się spakować, wsiadamy w kampera, jedziemy do Gdańska i lecimy do Holandii.
Co to takiego z boku ma pan z tyłu?
Jakbym wjechał w jakiś miękki piach albo coś takiego, żeby móc wyjechać.
Te czarne takie?
Tak, te boki takie się odczepia i kładzie pod koła i wtedy się jedzie. <laughs> Proszę bardzo. Do widzenia. Sytuacja wygląda tak, że tu jest kamper, a tam jest lotnisko. Podróż przebiegła mega łatwo i mega szybko. Praktycznie nie było ruchu. Jakieś niecałe 3 godzinki i udało się opędzlować całą traskę. Teraz co? Jakieś spanie, jedzonko, ładowanie wszystkich akumulatorów i lecimy do Eindhoven. Spało się całkiem spoko. Było cicho jak na torze przy samym lotnisku. Nic nie przeszkadzało. Jestem w samej koszulce, bo zapomniałem wziąć z domu bluzy. Specjalnie ją wyprałem przed wyjazdem. Miałem jeszcze chwilę poschnąć. No i tak poschła, że schnie sobie dalej w chacie. Zapierdalam, bo jest już późno.
Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been tested so much, all these restless nights, all these different situations that I've been through. I seen pain trying to creep in through the window, but now I'm sliding through the hood in a Benzo. You gotta separate yourself just to elevate. I keep some drink in my cup to see through the hate.
O kurwa, ale wieje na tej holenderskiej ziemi. W Polsce była mega zajebista temperaturka. Bardzo przyjemnie. A tutaj jest pizgawica. Zajebisty farcik, bo nie wziąłem bluzy. A w samolocie znalazł się Mario. I Mario miał bluzę i dał mi swoją kurtkę. Jestem uratowany, bo piździ tu okropnie. No, idziemy teraz do ziomeczków do auta i będziemy jechać z Eindhoven do Rotterdamu już furką bezpośrednio. Zostawiliśmy rzeczy w hotelu i idziemy z całą ekipą na jedzonko. Holenderskie wąskie uliczki. Jakby ktoś teleportował mnie z randomowego miejsca w randomowe miejsce. Stojąc na takiej uliczce, patrząc po budynkach, po stylu budowy od razu wiadomo, że to Holandia. I tak wygląda centrum Rotterdamu. Dość specyficznie. Czy jakoś turbo pięknie? Chyba nie. Z takich spostrzeżeń jest wiele uliczek, których nie widać prawie w ogóle Holendrów. Jedna, dwie osoby, a wszystkie chodzą obwiązane szmatkami na głowach. Ale tu w samym centrum jest tak Nie chcę użyć złego słowa. Jest akceptowalnie. <laughs> Forma taksówek, których nie ma u nas. Zajebiste. <laughs> Thank you. I nawet wie, co będzie grane i co się będzie działo. Pokój wygląda tak. Tu już wisi koszuleczka, łóżeczko, pierdoły, ubrania. Jestem ja. Pozdrawiam serdecznie. And that's the toilet. Całkiem spoko. A widok z okna? Spadniecie z krzeseł. Klasa. Wleciały małe zakupki, bo nic innego w hostelu nie ma do żarcia. No i Pringlesy trochę też na teraz, ale Pepsi na jutro, bo jak wstaję rano na mini kacu, to bez cukru jest ciężko. Koronka na teraz i woda też na jutro w razie W. Nie przewiduję, ale lepiej mieć niż nie mieć. Czas na zjedzenie czegokolwiek, bo już niebawem wyjście do pubu na rozgrzewkę kibiców przed meczem. Trochę pośpiewamy, trochę popijemy. Zobaczymy, co tam się jeszcze wydarzy. Irish Bar. Cisza przed burzą. Ludzie powoli zaczynają pić browarki. Zaczyna się coś dziać. Tutaj miejscowa, gdzie są bębny wszystkie. That's the Floris. We met in Bali. His restaurant was like next to the place where we have the football meeting. He's inviting me on the backstage of his restaurant. For so though, it looks so, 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 so good. And the drink time with Floriso. Cheers. Cheers, na zdrowie. <laughs> Whenever you come to Rotterdam, come to 108, the best place in town. Ruska kurwa! Spotkanie kibiców zakończone. Było mega spoko. Jaki zajebiście ładny widoczek na wprost. Klasunia. Cała ekipa wraca. Wszyscy cali. Będzie zajebiście. No i chuj, ale będę wspierał naszych. <laughs> Dopingujcie naszych, bądźcie dumni z bycia Polakami, bo bycie patriotą to nie tylko chodzenie na wybory. Ciężka to była noc. Pamiątki poprzedniej nocy. Nie jest lekko, ale trzeba iść coś zjeść i jakoś to będzie. Te wyjazdy zawsze zabierają zdrowie.
The bar is touching the sky when you hear my ting, it's coming too wavy. I gotta protect my C color girl there wanna have my babies play me, don't try play me, coming too hot so you got that brave me. And I don't have no shame, so how on earth are you gonna try shame me, fame me?
Człowiek trochę wymęczony, ale jest jak jest. Jedyny minus jest tylko taki, że w tej dzielnicy są same kepsy do jedzenia. Nienawidzę kepsów, ale będę musiał zjeść kepsa. A do meczu już ze 3 godzinki tylko zostały, więc nie ma czasu na wybrzydzanie. Boże, jak ja wyglądam. Lepiej nie będzie.
Mamy to. Idziemy dalej. Jesteśmy uratowani. Jest Subway, więc pójdziemy do Subwaya i zamówimy tutaj jakąś szamę. Netherlands is still better than Poland in football. That's more than sure.
To be honest, if you look at the Polish national team, you see Polish people. You go to Netherlands national team, you see African people.
Okay, that makes sense. Yeah, same like in France. Like in France, you don't have white people in the team. Yeah. Zabawna sytuacja, że gość w Subwayu, rdzenny Holender, zwraca na to uwagę, że może jesteście gorsi, ale chociaż sami Polacy grają u was w reprezentacji, a nie Afrykańczycy tak jak w Holandii. Więc to trochę pokazuje, dokąd ten świat zmierza i Europa. Więc ja jestem turbo dumny, że jestem Polakiem. Uwielbiam fakt, że trzymamy się jeszcze swoich zasad i gramy na naszych zasadach. I oby potrwało to jak najdłużej. Było jeszcze trochę pospane, żeby chociaż ciutko się zregenerować. Bierzemy szalik i w drogę. Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasza Polska gra. Jesteśmy zawsze tam. Idziemy wieszać flagi. Wieszanie flagi to nie są proste rzeczy. Nurkujesz? Wejść tam z tobą? Miejsca nie ma za dużo. Ale już szukamy. O, są kolejne sznureczki. Nie, Łukasz Tychy, słynna flaga od 2006 roku bodajże. 2006? Od którego jeździ?
1996.
Kurwa, to ja się urodziłem tylko 7 lat później. A jako kibice jesteśmy zamknięci w klatce. Wszystko jest osłonięte sznurkiem, żebyśmy nie mogli niczego rzucać na murawę. A teraz, żeby przejść po zawieszeniu flagi i zmienić sektor, muszę spierdalać aż na sam dół tam, żeby przejść z powrotem w bok. No ale jest jak jest. Flaga powieszona, megafon pod pachą. Jeszcze po drodze zamówiona pizza u dziewczyn. Jest już pizzunia. Thank you very much.
Mecz i po meczu. Było stracony. Z tyłu jeszcze stadion Feyenoordu. Nie mam siły. Ale było zajebiście. Cudowne wspomnienia. Zremisowaliśmy 1-1, więc to swój taki wynik. Czas wracać do hotelu. Wykąpać się. Może coś zjeść. O, już nie mogę mówić, kurwa. Spać, bo rano samolot. Ale są piękne koniki. Jest tu policja. A w ogóle nie było potrzeby. Było bardzo spokojnie na stadionie. Zajebisty klimat i zajebisty vibe. W ogóle w wyjazdach jest to piękne, że za każdym razem sobie mówisz w pewnym momencie: ja pierdolę, tyle zdrowia zostawić, tyle kilometrów przejechać. A i tak za każdym razem zapierdalasz, jedziesz znowu i znowu i znowu. No co, no Polakiem się urodziłem, Polakiem jestem, Polakiem już zawsze będę. Więc czuję jakąś wewnętrzną powinność ku temu, żeby wspierać i dać swoją cegiełkę. Czy ona jest duża, czy ona jest mała, nieważne, ale ważny jest gest w tym kierunku. Skoro wymagam czegoś od piłkarzy, to dlaczego mam nie wymagać od siebie i nie dać tyle, ile mogę? I w ogóle zajebista rzecz. Na ulicy Rotterdamu, na środku chodnika, stoi sobie toj-toj. Taki wieczorny. I normalnie robi się siku i idzie się dalej. Kobiety pewnie mogą czuć się nieco niezaopiekowane, ale faceci mają gdzie lać. Niech żyje nam! I tak właśnie chłopaki załatwili wódkę. <laughs> Wujek załatwił kubeczki. <laughs>
I co, idziemy pić do parku, jak się okazuje. Przysięgam, że dawno. Ale to dawno. Nie cieszyłem się tak z tego, że wchodzę właśnie do pokoju, do hotelu. Mimo że ten pokoik jest strasznie malutki. <laughs> Ale jest wyro i można iść spać. Przygoda dobiega końca. Do samolotu i do domu. Zblazowanie level hard. Ale jest jak jest. Jest i dom. Stoi kamperito, więc jeszcze tylko dojechać do Szczecinka. O, nie jest lekko. Myślałem, że będzie z każdą godziną coraz lepiej. A jest coraz gorzej. Jest chyba z 50 stopni w środku. 29. Ale najważniejsze to to, że jest wyro. Opa. I zanim pojadę do Szczecinka, to idę pospać 2 godziny. O, bo jest kurwa koniec. Masakra. 15:21. Czyli spałem na lotnisku w kamperze jakieś 5 godzin. Trzeba się ogarnąć. I do domku, bo Lolcia czeka.
Woke up today, smile on my face, may not go my way. Still got my face, so I'll be okay. I'll be okay, I'll be okay.
Ole, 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 ola. I tylko Polska biało-czerwona. A pojutrze kolejny mecz. Nie wiem, czy gardło się ogarnie do niedzieli na Chorzów. Miejmy nadzieję, że tak, ale w chwili obecnej jest tak, jak słychać, czyli chujowo. Ale to nie pierwszy raz. Jakoś to będzie, damy radę. Grunt, że jeszcze tylko godzina 26 i będę w domku.
Please don't bring the gossip to me. I mean, no offense, I'm finding out jealousy, only a lack of confidence. Focused on me more. Focused.
Wyjechałem, powróciłem. A została jeszcze jedna rzecz. W sumie najfajniejsza z każdego wyjazdu, ale to zaraz. A w sumie to jeszcze na lodzika zajedziemy. Dzień dobry, poproszę loda śmietankowego w wafelku z polewą czekoladową. To wszystko, dziękuję bardzo. I w ogóle śmieszne jest tutaj to, że żeby kamperem wjechać na McDrive'a, to muszę się łamać na dwa razy, bo z daleka nie złapię tu. I dopiero teraz wsteczny i sobie wycofamy bliżej pani. Guilty pleasure. Tak można żyć. A teraz najlepsza rzecz z każdego powrotu do domu po dłuższym czasie.
Cześć, Rulena. No cześć, cześć. Pancio wrócił, tak. Ale masz fajną zabawkę, tak. Ale masz super. No super masz, moja lolka. Moja lolka, tak, tak, tak.
No i co? Kolejny wyjazd zakończony. Głos zdarty jak zdarty. Było super. W sumie jak zawsze. Ale nie powiem, lubię wracać do domu. Lubię wracać do psa.
Tak summa summarum to chyba, nie chyba, na pewno bardziej lubię zwierzęta niż ludzi. Zwierzęta są kochane i najwierniejsze na świecie. O, już śmierdziel tam leży i nie odchodzi na krok. Dzięki, że byliście w tym wszystkim ze mną i do następnego.